dwudziestego drugiego września o godzinie dziewiątej, jedenastej, trzynastej planujemy oprowadzić trzy grupy zwiedzających po oczyszczalni Klimzowiec. Zwiedzanie obejmie część mechaniczną oczyszczalni, część biologiczną oraz nasz węzeł wytwarzania gazu i energii elektrycznej. Serdecznie zapraszamy mieszkańców na Dzień Otwarty. Będzie można zaznajomić się z naszym obiektem oraz z technologią biologicznego, mechanicznego oczyszczania ścieków na tak nowoczesnej oczyszczalni, jaką jest oczyszczalnia ścieków Klimzowiec. Wszystkich chętnych prosimy o kontakt telefoniczny lub mailowy.